Cześć, witam was serdecznie w Unturned Battle Royale. Z tej strony Charlie. Zagramy sobie em, na polskim serwerze youtubera polskiego, Czerwonego. Em, myślę, że nie będzie za dużych problemów, z racji tego, że to, jak już mówiłem, jest w Polsce. Ten serwer nie powinno być jakichś dużych lagów. Nie wiem, czy ktoś idzie obok mnie? Chyba za mną. Czy nie? Wydawało mi się, dobra. Co my tu mamy? Co my tu ciekawego mamy? Nic ciekawego tu nie mamy. Wow, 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 wow. Ej, panowie, panowie! Spokojnie, spokojnie. Gdzie tam są? Tam. Dawaj, gościu. Zostało, nie wiem. Cholera. Apteczka. Gdzie jest ten gościu? Gdzie jest ten gościu? Wow, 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 za mną. Nie! Leć, leć, ty człowieku. Apteczka, szybko. Apteczka, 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 apteczka. Jedziemy. No, zakładaj. Dobra, uff. Gdzieś tam, ale tu się napierdzielają szybko. Dawaj tam. Co tu się w ogóle od Janie Pawla, to ja nawet nie. Yuri. Gdzie? No nie! Nie wierzę w to. <laughs> Ja pierdzielę, ale skopałem. Jedziemy dalej, jedziemy kolejną grę. Od razu, kurde, pociśniemy. Ups, nie wezmę tej broni, ale jakiej broni? To był plecak, nie wezmę tego plecaka, ale wezmę broń, która tu jest. Ktoś za mną idzie. Bierz tę broń. Co? Co? Jak on wziął tę broń? Jak on to wziął? Jak? Co? Przecież ja tak... Ale suchar! Ale to było bez sensu! Bez sensu! Słuchajcie, ta ostatnia gra to był jakiś bullshit. Ja nie wiem, co to było. Wkurzyłem się trochę. No. Zaraz napiszę maila oburzonego do X komu. Kto był, ten wie. Dobra, mamy broń. Chodź tu, gościu. Dostał. Dostał. No, giń. Aj, nie mogę go trafić. W sensie, no trafiłem go teraz, ale... Ale coś... Ło, kurde. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Słuchajcie, jest jakiś powrót mojej super beznadziejnej formy. Także... Już czuję się wspaniale po prostu. Dawaj ten magazynek. Dobra, tam jest gościu, ale to ja szybko polecę tu. O Jezu, tylko żeby to nie było do mnie.
Co, nie wziąłem tego bandaża? Dobra. Spierdzielam stąd. Tam. Hmm. No dobra. Tu ktoś gdzieś jest. Siedem naboi. Fuck. Niedobrze. Gdzieś ktoś tu jest. Ktoś gdzieś tu na bank jest. Mhm. Ja się tu podczołgam. To nie powinno być dużego problemu. Gdzie jesteś, gościu? Gdzie jesteś? Hmm. Nie widzę go. Tam? No, tam ktoś był. Dalej, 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 dalej. Biegusiem. Tu mamy kłada. Hmm. No dobra, to bierzemy tego kłada. Jechane. Uhu! Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Nie strzelaj, nie strzelaj! <laughs> Dobra. Gdzie jest ten gościu? Gdzie on jest? Tam chyba, w drzewie. Tam chyba jest. Biegnie. Jest tam, no. Jest. Ale nie wiem, czy strzela do mnie. Dobra, tam. Bez pierdolenia. O kurde, tam jest dwóch tawiarów obok mnie, słyszę. Nawet się nie obracam, tylko lecę przed siebie. Boże, żebym teraz pierwszy wziął tę broń. No zginże, gościu. Dobra, leży. Nie, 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 nie. Ej, ten sam gościu mnie zabił. Ten sam gościu. Po prostu masakra. Masakra. Biech. Słuchajcie, ostatnia gra, naprawdę ostatnia gra, bo nerwy to ja mam potargane po prostu. I nie czuję się już najlepiej w związku z tym. Także no cóż. Wybaczcie mi, ale to jest ostatnia gra. Czy ja dobiegłem właśnie aż tutaj? Chyba nikogo wokół mnie nie ma. Wow, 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 wow. Jezu, ludzie, opanujcie się.
Bierzemy wszystko. Cyk. Szybko, szybko. Dobra. Celownik. Celownik. Broń. Dobra. Ty, patrzcie co mam. Dalej, leć tam. Ubieramy się. Dobra. Um, czy ja mogę tę broń jakoś ulepszyć? Mogę co najwyżej dać taki celownik. No dobra, niech se będzie. Niech se będzie, nic nie pominąłem. Nie wydaje mi się. Dobra, szukamy teraz ludzi, słuchajcie. Mhm. Gdzie tutaj ktoś jest? Jest siedem osób. Nie jest najgorzej na razie. Sześć, dobra. Powoli i spokojnie. Ja tutaj przeżyję, a potem po prostu... Tam jest na środku gościu. Co za gościek? Chyba go tak nie trafię, co? Nie, raczej nie. Bo nie ma co strzępić magazynków. Polecimy za drzewkami. Ojej, jej, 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 shit! To do mnie! No właśnie. Trzeba się zbandażować. To nie był dobry pomysł, tak ogólnie rzecz biorąc, żeby dawać znać, gdzie się jest. Gdzie to kurde? Halo? Teletubisie mówią papa. Tam jest skład. Hm. Bierz to. Dobra. Nie widzę tu nikogo przede mną. Dlatego na szybkości tutaj pobiegnę. Wow, wow, wow. To na bank do mnie było. Na stówę. Tylko skąd? Gdzie jest ten gościu, który do mnie strzela? Cztery osoby. Gdzie jesteś? O Jezu. Nie widzę nikogo. Pobie- pozbieramy te, te dressingi. Nikogo nie widzę, słuchajcie. To niedobrze, bo ktoś do mnie strzela, a ja nie wiem skąd. Hmm. Tu leży broń. Ty, gdzieś tu blisko. Tam? W środku? Dostał. To się nie zbliża.
Gdzie on jest? Przydałaby się jakaś kurde luneta. Wstawaj, nie marudź. Jakaś luneta by się przydała. O Jezus! Stamtąd gdzieś. Aj, aj. O Jezus Maria, dobra, słuchajcie. Ja już mam dosyć. Dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie jakieś następne odcinki. Subskrybujcie. I zostawcie komentarz, może powiedzcie mi, co ja mam robić, żeby, żeby może przeżyć więcej, bo ja po prostu już nie wiem. I no dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia, hej.